Cześć, Ola Rożnowska, Sportsmama i Tymuś.
Cześć.
Cześć! Zapraszam Was na trening Sweet 16 numer 2. Również 16 minut mocnego treningu, ćwiczenia będą złożone. Dzisiaj główny nacisk na mięśnie brzucha, ale również całe ciało będzie mocno pracować. Krótka rozgrzewka, po rozgrzewce zaczynamy. Ćwiczymy w tym samym systemie, czyli 45 sekund ćwiczenie, 15 sekund przerwa. Pierwsze ćwiczenie to będą jak zwykle krokodylki. Góra, do podporu przodem. Dotykamy jedną dłonią stopy i góra. I na zmianę 45 sekund start. Hop. Hop. Brzuch spięty.
Koniec.
Na zmianę. Raz jedna stopa, raz druga. Luz. 15 sekund przerwy. Schodzimy w dół na matę. I robimy brzuszki. Hop. Góra do palców. Hop. Szeroko. W dół. I chwytamy pięty. 45 sekund. Start. Hop. Góra. Hop. I do pięt. Góra. Szeroko. Pięty. Góra. Szeroko. Pięty. Góra. Hop. Szeroko. Pięty. Palce. Szeroko. Pięty. Palce. Szeroko. Pięty. Luz. Wstajemy do góry. Trzecie ćwiczenie. Bardziej cardio. Przysiad, kick przód. Przysiad, kick bok. Przysiad, kick tył. I zmieniamy nogę. Start. Przysiad, kick. Przód, przysiad, bok. Przysiad, tył. Przysiad, obrót. Druga noga. Przysiad, kick przód. Kick bok. Kick tył. Pół obrotu.
Przód, bok, tył, pół obrotu, przód, tył, bok, na odwrót, hop, przód, bok, tył, pół obrotu, przysiad, przód, bok, tył. Dalej. Stoimy, plecy proste, brzuch spięty, schodzimy w dół, kolano do łokcia, kolano do łokcia, skok i góra. I to samo, druga strona, 45 sekund, hop, dół, kolano do łokcia, hop i przeskok, dół, kolano, łokieć, hop i ciach. Raz, dwa, hop. Cały czas, dziewczyny. To są cały czas ćwiczenia na mięśnie brzucha. Plus piąte ćwiczenie, przechodzimy w dół na matę. Nogi góra, będziemy robić Russian twist. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery i skos. Cztery, start, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i bok. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj piecze brzuch. Jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas. I raz, dwa, trzy, cztery i bok. Raz, dwa, trzy. Luz. O, super. Góra. 6. Hop, robimy. Wyskok góra. O kolana. Dół. Spadem na ziemię, ręce góra. Mocne wygięcie do góry. Dół. Hop. I podskok. Dajemy. Ciach. Dół. Spadem i góra.
Wiem, że nienawidzicie tych krokodylków, ale one naprawdę działają cuda. Hop. Luz. Zostajemy na macie. Kolejne ćwiczenie. Wysoki podpór przodem. Pośladki pod siebie. Nie zapadamy się, nie dajemy za bardzo do góry. Jedna linia. Kolano do łokcia, do nadgarstka, do pachy i przeskok obiema nogami do boku. Start. Kolano, nadgarstek, pacha, obie nogi, przeciwna noga, ręka. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Cały czas. Hop. Jeszcze. Przeciwna. Raz, dwa, trzy. I luz. Ósme. Hop. Wysoki siad. Ręce góra i dotykamy 4 razy. Przeciwna ręka. Do pięty. Raz, dwa, trzy, cztery i 4 razy siad w bok. Raz. Wstajemy. Dwa. Hop. 3, 4. Robimy. Raz, dwa, trzy. Mocno. 4. Góra. I raz. Hop. Dwa. Idealne ćwiczenie na boczki. 3. Hop. 4. Hop. I raz. Dwa. 3. 4. I raz. Góra. Dwa. Góra. 3. Hop. 4. Hop. I bok. Raz. Dwa. 3. 4. I raz. Dwa. 3. 4. Cały czas. I luz. Wstajemy góra i zaczynamy wszystko od początku, czyli krokodylki i dotykamy na przemian stronnie, raz jedną, raz drugą nogę. Od razu dziewczyny, nie ma przerwy. Hop, góra.
Wyskok góra i druga noga. Hop. Góra. Raz prawa do lewej, raz lewa do prawej i cały czas.
O nie.
Góra.
O nie.
Luz. Zostajemy w dole. Brzuchy. Nogi wyprostowane. Góra. Szeroko. I do pięt. Start. Palce.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Hop. Szeroko. Pięty. Palce. Szeroko. Pięty. Palce. Szeroko. Pięty.
Ciemno, ciemno.
Raz. Hop. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Trzy. Cały czas. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. O, luz, wstajemy góra. I robimy kiki, pamiętacie? Przód, bok, tył. Start. Przysiad, przód, przysiad, mocno bok, przysiad, tył, hop, pół obrotu. Ciach, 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 hop. Przód, bok, tył, przód, bok, tył, hop, przód, bok, tył, przód, bok, tył, o, przód, bok, tył, przód, bok, tył, ciach, luz.
O nie.
Przechodzimy w dół, siad równoważny, stopy góra, Russian twist, 4, 4 razy wprost, 4 razy bok. Będzie piekło.
Wielko.
Piekło.
Start i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Russian. Prosty. Skośny. Russian. Jeszcze. Prosty. I skośny. Jeszcze raz. I skośny. Raz, trzy, cztery. O!
Ciemno.
To było dobre, góra. Wstajemy i robimy. Schodzimy dół. Pamiętamy? Kolano, kolano. Start. I dół, hop. Kolano, kolano, hop. I pół obrotu. Dół. Kolano, kolano. Dołączamy obie nogi, pół obrotu. Hop. Raz, dwa.
Biegam.
No biegasz, kochanie, cały czas.
Biegam, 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 tak.
Biegasz.
Biegam, biegam, biegam.
Pół obrotu. Cały czas. Lecimy dalej. Hop. Mocny wyskok góra. Schodzimy dół. I mocno napinamy mięśnie pleców. Start. Hop. Góra. Dół. Hop. Do padu. Góra. I cały czas. Hop.
Jeśli.
Jeszcze, jeszcze. Hop.
Lecimy dalej. Schodzimy do wysokiego podporu przodem, plank. I robimy łokieć, nadgarstek, pacha, obie nogi do przeciwnej dłoni. Pamiętamy o mocno spiętym brzuchu, zawiniętej miednicy pod siebie. Start. Łokieć, nadgarstek, pacha. I do nogi. Raz, dwa, trzy. Obie nogi. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa. Raz, dwa. Wszystko możecie robić sobie w swoim tempie. Jeżeli moje tempo jest za szybkie, to zwolnijcie po prostu. A jeżeli moje jest za wolne, to przyspieszcie.
Ja.
Luz. Oh. Ostatnie ćwiczenie. Idealne na boczki. Zresztą jak każde. Przeciwna ręka do pięty. Pięty. Hop. Start. Raz, dwa, trzy, cztery. Obie ręce góra. Hop. I wstajemy. Raz. Hop. Dwa. Trzy. Cztery. I hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I raz. Dwa. Trzy. Cztery. Hop. I raz. Dwa. Trzy. Cztery. I raz. Dwa. Trzy. Cztery. Cały czas. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I luz.
Brawo.
Brawa dla Was. Luz. No jak zwykle ja się spociłam. Wiem, że Ty na pewno też. Pamiętaj, że jeżeli nie dasz rady zrobić całego treningu w takim samym tempie, z taką samą ilością powtórzeń i dokładnie tak samo, to się nie przejmuj. Pierwszy raz zawsze jest najcięższy. Po czasie będzie Ci łatwiej nadążyć, będzie Ci łatwiej zrobić dane ćwiczenie, po prostu ciało musi się przyzwyczaić do tego rodzaju wysiłku. A jeżeli ten trening był dla Ciebie prościutki, bo też tak może być, to dokonaj go 2-3 razy i też będzie dobrze. No to co, do zobaczenia na następnym treningu. Nie zapomnijcie o rozciąganiu po. Pa!